Nazywam się Marek Czerlik, jestem z Tuchomia.
Wszedł pan na górę Elbrus, najwyższą górę Rosji i Kaukazu.
Tak.
Kiedy to się stało?
To był wyjazd pomiędzy 9 a 30 sierpnia, a na sam szczyt wszedłem 15 sierpnia.
Skąd pomysł?
Z tej okazji, że jestem studentem na Wyższej Szkole Gospodarki w Bydgoszczy, a tam jest takie coś jak sekcja wspinaczki, to sekcja organizuje różne wyjazdy sekcyjne i pojechaliśmy właśnie na Elbrus, tak samo jak wcześniej pojechaliśmy na Sycylię się wspinać, w Dolomity czy w Polsce.
Z tych swoich dotychczasowych osiągnięć to będzie pan wspominał najdłużej, to jest najważniejsze?
No i tak, bo to, jak mówię, to jest wyjazd życia jak dla mnie. Bo to mnie no jak pojechałem tam, to zaskakiwany byłem praktycznie na każdym kroku.
Najcięższa góra?
Tak. No jak się stoi gdzieś z 20 km od góry, to widzi się, że są takie dwa śnieżne pypki. Ale jak już się idzie tam na szczyt, to jest naprawdę ciężko.
Z górą związana jest także taka dość ciekawa anegdota, prawda? Za którą zdobył pan nagrodę. Niech pan coś więcej na ten temat powie.
Jak wchodziłem na szczyt, to przypomniałem sobie, że Szymon Majewski, ten sławny Szymon z TVN-u, poprosił swoich oglądaczy czy widzów do tego, żeby przesłać jakiś filmik z wakacji. No ja właśnie jak wszedłem na Elbrusa, to złapałem z 7 Hiszpanów i poprosiłem ich, żeby powiedzieli Szymon Majewski Show. Powiedzieli, jak wróciłem do Polski, wysłałem filmik i wygrałem.
Ale jaką nagrodę?
Dostałem statuetkę Świra 2009 w kategorii Osobowość TV.